Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. Całą noc padało, a dzisiaj montaż. Kurde, jak jest zimno. Z pięć z dziesięć stopni zimniej aniżeli zwykle chyba, po tym deszczu. E, dzisiaj montaż okna dachowego Maxfana w Odyńcach. Że się ogarniam i zaraz do chłopaków podjeżdżam. No. Min sekund pięć, która jest godzina dziewiąta, dziewiąta trzynaście. Spokojnie się spało przy firmie. Nie wiem czemu, ale cały czas mi się śniło, że ktoś przełazi przez bramę tam od tyłu i wyłazi tutaj z przodu i nic nie jestem w stanie zrobić. I ogólnie mi się śniło tak, jakbym był tutaj codziennie i tu pracował. Ciekawe. Pierun pieprznął w nocy i się obudziłem. Stąd wiem, że padało dość sporą ilość czasu w nocy. Dobra, odpalam go i jadę. Brama, brama się otworzyła i wjeżdżamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Co znalazłeś? Grosik jakiś?
Nie, pigułę.
Pigułę. <laughs> Zaraz tu u góry będzie cięte, nie wiem od czego będziemy zaczynali.
Tak, będziemy zaczynali od wyznaczania dokładnego miejsca, w którym zrobić Ci okno, jakie mamy możliwości.
No.
Czyli trzeba zdjąć podsufitkę z tej strony, zabezpieczyć to oświetlenie, żeby nic się nie wydarzyło. No i potem zobaczymy, czy przyjmiesz to. <laughs> Ten nasz zacny plan.
Jest łokienecko, zaraz będę rozpakowywał. Płyta już ściągnięta. Kable luźno były, Jarek kable luźno dał. Ale tam w peszlach puszczone tam. Tu się nie miało co otrzeć, przetrzeć.
trzy centymetry, ale robię różnicę.
No ale trzeba będzie ucinać to dziadostwo. A tu u młodego paczuszki się pakują. Sezon się zaczyna. To i sitka zaczynają schodzić. Sitek mamy dużo. No sitek mamy bardzo dużo. Przygotowani jesteśmy na sezon. Jeszcze Tymek mówi, że przyjadą.
Przyjadą już jutro S sto czterdzieści, bo się pytacie, te z małą rączką plażowe okrągłe.
Aha, dobra. To co teraz młody chyba pakuje.
No między innymi to przyjedzie, no.
No. Ale S dwieście też. Bo tutaj widzę, że są od śli... Nie, tu są...
No, są, to są tak, tak, Big Hexy i, i te Big Shark Mixy.
Sito. Aha, dobra. Ale S dwieście też są.
S dwieście może nie być, przyjadą.
Postępy w robocie. Mówisz, już, już wiesz co ciąć, co rżnąć.
Właśnie biorę się, ale nie do tego, na razie do bagażnika dachowego.
No, no. O, dobra. To ja schodzę, bo zaraz tego piłek tu, tu będzie dużo. Tymon pakuje w międzyczasie triple score'a. Dostawa Questa i mówią chłopaki, że długo go nie było. Q trzydzieści pięć z pointerem, zaraz go rozpakujemy, to wam pokażemy.
Pointerem ze słuchawkami i nie wiem.
No, a ile sztuk żeś zamówił? Ile się dało?
Dużo, dużo.
No to bardzo fajnie.
dwadzieścia.
Zaraz, zaraz sprawdzimy, co jest w środku.
Tak, pointer jest.
O, idę Tymon tam.
Pointer słuchaweczki.
Jest pinpointer.
I jeszcze dają jako jedyni, nie wiedzieć czemu, ładowarkę.
Unia Europejska nie, nie dała rady jej zablokować produkcji względem.
Bo płyną stateczkiem.
Dziura wyrżnięta. Questy rozpakowane. A tu kolejne dostawy przyszły. Emiter i Nokta. Zaraz rozpakujemy, będziemy wiedzieli co to. Ni, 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 ni. Simplex Ultra.
Nawet jakie przyjechały, ale wydaje mi się, że to będą S dwieście i o, a S sto czterdzieści, proszę Państwa, jednak są.
Skory, a tutaj co jeszcze młody ma? A tu jeszcze jakiś legend. Legendy. Czym to, Maćku, malujesz?
Farbą antykorozyjną. Nie będę reklamował. Ta firma.
<laughs> Po prostu.
<laughs> Nawet dobrze zostawione, bo nie widać, co to za firma.
No, farbą antykorozyjną, po prostu, no.
Farba antykorozyjna podkładowa.
A Tomek tu robi jakąś jeszcze ramkę, żeby wzmocnić. Żeby wzmocnić. Są siteczka plażowe. Odyńce. Hapsa. O, ty już to wstawiłeś. Panie.
Ramka jest już wklejona.
I teraz peszle na przewody.
Ta drewniana, tak, teraz.
Bezpośrednio tutaj na bezpieczniku.
Do skrzynki.
Ja tutaj siedzę z Tymonem. Tymon tam podatki, inne pierdoły, coś tam ogarnia. <laughs> Młody tam z klientem gada. No a ja tutaj przed chwilą wam nagrywałem wam podsumowanie. Ale to w poprzednim filmie mieliście. No i teraz
Ja montuję, ja montuję teraz klimatyzację do T cztery.
klimatyzację do T cztery. Aha, bo film.
Właśnie przyjechała klimatyzacja do T cztery.
Aha. Pierwszy etap prac skończony. Kabel z prądem już puszczony. No i teraz trzeba się uzbroić w cierpliwość do jutra, żeby klej wysechł. I jeszcze tam chłopakom jedną rzecz pokażę w oknie z przodu, bo mi się lekko rozwaliło chyba. To mi, to mi się tak lekko, wiecie, rozkrzaczyło. Coś tam musiał jakiś, jakiś jeden cincz puścić czy coś. Sam jesteś cincz, po prostu jakiś trzymak, nie? I się to tak widzicie, tak na słowo honoru to już lata całe, nie? Ja nieraz też jeździłem tak z tym otwartym przy tam stu dziesięciu, więc może to też miało coś na rzeczy, ale panel do sterowania mam za, zamontowany tutaj. A bo to jest pilot po prostu. Są baterie w środku. Są czy nie ma? Nie ma. Trzeba będzie kupić. A tutaj wystarczyło dokręcić śrubki, bo się po tych dwóch latach już prawie poluzowały. Koniec szychty, wszystko popakowane. I powiem wam, że jakoś tak dziwnie się czuję, bo bez busa jadę do, do tej chałupy mojej niby. A ten bus to moja chałupa i młody dobrze powiedział, że się czuję jak ślimak bez skorupki. To jest dobre określenie tego, jak się teraz czuję.
Bus tu zostaje, nie jedzie ze mną. Tata mi dzwonił, że potrzebuje jakiś, jakiś koszulek i jakiś bluz. A my tutaj tych koszulek, tego wszystkiego odyńcowego mamy sporo, więc coś mu się weźmie. Na razie tutaj mu to dam. Spakowałem się w plecak, no i, i na przymusowe wolne jadę do domu, jak do więzienia. Tu jeszcze mamy detektor dla jednego z was. Trzeba pojechać na D P D. Patrzcie, jaką strzałą jadę. Tymon, zapalaj babcię.
Oj, babcia jest po remontach intensywnych.
Intensywnych?
A dziadka nie wiadomo co zrobią.
A co to za dźwięki?
Osiągnęło maksymalną dopuszczalną długość.
Co?
Wiadomość została wysłana.
Aha, bo ja...
Dziękujemy za skorzystanie z naszych usług.
Mówiłem ci, rozłącz mnie.
Do usłyszenia.
Ech, ty rozłączyłeś mnie?
Nie.
Ostatnio zepsułem lodówkę, to teraz chyba pralkę. Wyprane rzeczy tak nie powinny wyglądać, nie? O co ci chodzi, pralko? Mamy kolejny dzień. O, Tymek już przyjechał. Ja wczoraj walczyłem chyba do dwudziestej czwartej z pralką i się w końcu udało wszystko wyprać, ale jest mokre. Jedziemy na Odyńce. Nastąpił teleport. Wszystko pootwierane. Zobaczymy, jak tam prace przy busie, czy już się coś wydarzyło. Dzień dobry, panowie.
A dzień dobry.
Siemano.
I teraz szósty już razem z tym.
No, ale chciałem, żebyś rzucił tutaj okiem przy...
No, zdjęte, wy, wyschnęło i teraz co tutaj?
Tak, no dokładnie o to tutaj chodziło. Się
Wycinają, wycinają w mojej, w moim suficie dziurę na, na to okno i tam jeszcze coś smarują.
No.
Pakowanie pan zaczyna? O, a ostatnia sztuka, a mi się herbata zrobiła.
Findix Pro, ostatnia sztuka.
Ale co, ostatnia sztuka, że nie ma więcej?
No ale przyjadą po weekendzie.
Okej.
Najpierw będzie pole, a teraz będzie park.
Na kamerach można podglądać, co się tam dzieje z busem. A teraz pani Ultra. Taktyczne zakupy w Kauflandzie. Tam są Odyńce, tu jest Kaufland. Co tu się dzieje w tym Lidlu? Jezus Maria, jakim Lidlu, Kauflandzie? Wróciłem z sklepu, a tu już sufit jest. A, fajnie to będzie wyglądało, o wiele jaśniej będzie, już jest fajniej. Taką dziurę możecie zostawić. <laughs> Tu już ten plasticzek nawet jest. Co to ten, czym to kleisz? Jak to się nazywa?
Sika siedemset dziesięć.
Sikaflex, tak?
Nie, Sika Elastomer.
Sika Lastomer.
Taki ogólnie gil.
Do uszczelniania okien dachowych.
Gil. Widać coś tam w tej kamerze? Widać. Dzisiaj nie będę testował tego wentylatora, bo jest zimno na dworze, ale już się nie mogę doczekać, jak będą upały. Fajnie wygląda to okienko.
Bardzo fajnie. I jeszcze dodatkowo oświetlenie będzie. Gdzie są te ledy? Tutaj są ledy. Z jednej, z drugiej strony. Jakiś czas później wiatrak już siedzi. Jeszcze tutaj tych kleje trzeba porobić jak należy. No i jeszcze przykręcić tą belkę, bo faktycznie tu trochę odstaje.
Mamy od razu
No. Kuble podpięte i zaczęło coś tam pikać i nawet jakieś tam... O, zaczęło się nawet kręcić samo z siebie. <laughs> To ciekawe. Nieprzewidziana sytuacja. Może jakiś reset nastąpił. O, coś chyba miał włączone jakieś menu.
Zamknął się, wiesz?
Tak?
Czemu on mi się cały czas załącza? A, bo on tu ma pewno zadaną jakąś temperaturę, wiesz?
No.
Dobra, musimy to jakoś poupychać.
Tydut, tydu, tydu, tydut. Demonstracja funkcji. Więc tak. Tak wygląda już po zamontowaniu. Ładnie, nie? I teraz tak, włączamy. I mam dziewiętnaście stopni w busie i jest puszczone teraz na dziesięć procent, że wyciąga powietrze z mojego busa na zewnątrz. I można to o wiele mocniej puścić. I naprawdę słychać, że to dość mocno daje. Słyszycie, nie? I teraz tak, trochę to zmniejszę. Jeszcze wam pokażę, jak się to rusza u góry, bo to się podnosi, a teraz się schowa. I można to też manualnie robić jakby co, ale manualnie nie będę robił. I jeszcze jaka jest funkcja? Funkcja lampek. No. I tu jeszcze jakiś automat można zadać mu ileś tam stopni, żeby się schładzał. Ale no, to jest do tego, żeby nie było gorąco. Będziemy testowali. Jak się to urządzenie nazywa? Tak. Taki model. Po jakimś czasie recenzję dam. <laughs> Na razie to jest tylko zamontowane. Światło też daje fajne. Nie trzeba będzie tego zapalać. Fajne. Tam już jest końcowa robót. I jak ktoś do nas przyjedzie na taki serwis, to tutaj jest poczekalnia i ja o tym nie wiedziałem, ale teraz się dowiedziałem. Tutaj jest poczekalnia i jak ktoś tutaj czeka, to sobie może skorzystać z lodóweczki. Tak?
I porozmawiać ze mną.
I sobie i porozmawiać z młodym o detektorach, z super saperem. I tu jest ciepło w porównaniu do reszty zakładu. Nazwijmy to. Ale fajnie tak, lodówkę. My nie, nie prowadzimy sprzedaży monsterów, ale to jest, to jest dogadane z monsterem takie coś?
Tak.
To ciekawa sprawa. Tego nie nagrywałem, ale to zostało wycięte.
Gdzie? Bo przytoczyłeś, kurwa.
Ale gruby.
No to już wiesz, że my go zaraz napełnimy. No coś z dachu spadło.
Krwawienie tylko mają.
Szybkie tankowanie jeszcze. Ja do przodu, proszę pani, jadę, a pani jedzie pod prąd. Ale to już pani problem, tak? Albo mój. pięć sześćdziesiąt cztery. Nie zapiąłem pasów, to też jest mój problem. Tanku, tanku, change money, good price. Ciekawy, czy po wyborach też będzie po pięć sześćdziesiąt paliwo. Opuszczam Odyńce i ja miałem tutaj skręcić w lewo. E, I jadę po ciuchy, które mi się wyprały i mam nadzieję, że są już suche, nie? No i co? Jestem umówiony z Jagodą, tylko że te chmury są złe. Z Jagodą, z Maćkiem i z Kindziałem. Tutaj mogę zawrócić. Na poszukiwania. Jak się jedzie z Sosnowca do Katowic, to jest tak jak w każdym mieście pewnie zakręt mistrzów.
Lekko w lewo.
Tak, lekko w lewo. I tutaj jest ten zakręt mistrzów. I ostatnio tutaj było czterdzieści znak. Nie wiedzieć czemu. Teraz dali z powrotem siedemdziesiątkę. Zwolnijmy do tej siedemdziesiątki, bo to jest naprawdę... O, tu nawet widać hopka, yy, zakręt mistrzów, widzicie? I tutaj... O, jakiś, jakiś zderzak. I tutaj pełno ludzi się na tym zakręcie wywraca. E, często i gęsto, no jak się tam spojrzy, kołpaki, wszystko, porozpieprzany ten zderzak. Nie wiedzieć, czemu oni tu wpadają w poślizg. Muszą chyba ze sto dwadzieścia walić. Aż się dziwię, czemu tu jeszcze fotoradaru nie postawili. Bo zawsze w takich miejscach fotoradar stawiają. W miarę się wszystko wysuszyło. Tablety są na trzy miesiące, więc można chyba zdupiać z tego Śląska. Chyba można. I kij wie, czy nie wylądujemy na Pomorzu. Co się tam buduje? Jak ja tu rzadko jestem. Co tam się buduje? Kurki zakręcamy. Boiler. Wyjdź. Wyjdź, chamie. sto trzy kilometry. Godzina trzydzieści pięć. O, ale daleko. Nie wiedziałem, że to tak daleko. Dobra, jedziemy tak czy inaczej. Kierujemy się w stronę słońca. Nie, to jest z zachodu. Kiepsko się zrobiło i zaczął padać deszcz dość tak mocno. E, I trzydzieści minut mam do celu dłużej ze względu na to, że są korki jakieś, przebudowy i cały czas w korkach stałem w mieście. Chyba nici z poszukiwań. Nawet nie mam ochoty wychodzić na, na zewnątrz, a co dopiero po lesie latać i kopać. To jest jakaś porażka. Środek dnia jest, jest sześć stopni, przed chwilą było pięć. Jest godzina piętnasta, jeszcze mam dziewięć minut, teraz już osiem do miejsca docelowego. Dobra, znalazłem ich bazę, miejsce na nockę. Jest tu Jagodzicon.
Oj, i cztery minuty do miejsca, w którym kopią. Jakieś dziwne zwyczaje lokalne, o co to chodzi. Widziałem jakąś wódkę w ogóle rozstawioną i tak dalej. A tutaj mają chyba jakieś wesele, tak mi się wydaje. Nie wiem, o co to chodzi. Grill jakiś. <laughs> Za pięćset metrów oni tam gdzieś będą w krzokach. Są jagody, są maćki e, i ten, szukali tutaj ładnie. I patrzcie, co dostałem od Maćka, bo Maciek się starał o moją rękę. <laughs> Słuchaj, saper, za sapera względy się starałem. O Kubie zaproponowałem konkubinat, tak jak mówiłem, a on się o moje względy cały czas starał.
On przynajmniej ci daje prezenty.
Ja wam pokażę, jakie zdjęcie mamy.
On ci daje...
Ja wam pokażę, jakie zdjęcie mamy na jakiejś górze. Górze jak? Zbojów? Zborów, no.
Ta ręka, widziałem.
Widziałeś, piękne, nie?
Tak.
Ale to była, to była piękna randka, Maćku, ja to zapamiętam na całe życie. A teraz patrzcie, kubek mi dał.
Słuchajcie, a on chce jeszcze zupą go przekupić. No ja nie wiem.
Mac and cheese za dupę.
A co to macie za miejsce tutaj w ogóle? To jest to
Słuchaj, jest to miejsce bitwy. Zapraszam.
bitwa pod Radkowem, tak?
Znajduję się tak, dokładnie, gdzie była bitwa pod Radkowem. Dokładnie, żeby cię nie skłamać. Bataliony Armii Krajowej oraz bataliony chłopskie.
No.
Bohaterstwo bronili tego miejsca, gdzie około ośmiuset Niemców najechało na nich i spacyfikowało.
Udało wam się coś namierzyć?
Kilka łusek, kilka łusek mauzerowskich póki co, ale jeszcze chcieliśmy dojść do miejsca obozowania, bo około osiemset metrów dalej było miejsce stacjonowania.
Ślady tych bitw?
Tutaj były rubieże i stanowiska ogniowe, tak jak jest ta droga. Niemcy nacierali. Yy, dokładnie.
Stamtąd nacierali, tak?
Na razie jeszcze nie udało się takich typowo namacalnych rzeczy znaleźć.
I to jest nadleśnictwo. Już mam tu zbliżenie.
Koniec pol.
Koniec pol.
On się strasznie ten jara, nie? Taki ten. To
A to co to jest? To? Jakieś dziadostwo na razie, no łuski.
wiesz co, no jeszcze nie, nie sprawdziliśmy. Ale zawias to jest, to jest zawias, zawias.
Jakiś zawias, zawiasik, no jakiś zawiasik.
Tu masz z, z wozu. No i...
No same ciekawe rzeczy, takie co Jagoda lubi. Nie. Jeszcze raz. Bendix jest chyba. Nie jest akumulator. Bo, bo jest lekka awaria i patrzcie, co tu się wyprawia. No bo sobie ten zepsujesz. To jest sześćdziesiąt kilo. Dobra, pchamy. Jagoda, dawaj.
Jak jedną ręką, ja trzymasz drugą.
Dawaj, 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 dawaj.
No.
Dawaj. Pal go, pal. Jeszcze. Czekaj, jeszcze czekaj. Dawaj. Co to jest? Na razie się nie udało odpalić auta. Pewnie zastanawiacie się, po co jest deska do żarcia.
Mi chodzi o to, że jak położyć?
A tak mocno aż?
Nie, za dużo.
No a ty, no, ty już, nie wiem, ręcznik pod to, wiesz, wiecie o co chodzi.
A nie, no.
A nie, patrz, bo to jest
Dobrze, to jest dobrze.
Ręcznik pod to.
dobrze, bo to zgniecie sześćdziesiąt.
Tylko wiesz co, czekaj. Tylko zrób to tak, żeby się nie nasypało tego wora, bo to spał będę w tym. <laughs>
Cicho, cicho, cicho. <laughs> Na biegu, na biegu. Ale to przynajmniej już na pewno wiemy, że to ten. Ale jazda. O! Boże, jakaś tam iskra poszła. Dobra, czekajcie. Oj. Musicie mocniej trzymać, bo tutaj wszystko lata, drży. Czekajcie. Dobra, palę.
Ale odkładam i gaśnie.
No tak.
No jak, no a jak macie
<laughs>
Normalnie powinno działać.
To teraz ten drugi trzeba podpiąć.
Teraz tak, Odyn, nie, nie, teraz to musi ktoś trzymać plusa, żeby nie dotknął czegokolwiek.
Aha, dobra. <laughs> Okej. Możesz na mnie polegać.
Ale nie, nie dociśnij go do obudowy, stary.
No.
Bo jebnie cię.
No bo jebnie, nie? Dobra, tak, luźno trzymaj.
Aha.
Dawaj, łap za sznurek.
I co, i tamten stary podpinacie?
Tak, zobaczymy, czy się naładuje też, nie?
Zobaczymy, czy się naładuje, tak? Dobra.
Puść.
Ciekawe, czy go by... Ale aż zwolnił.
Zwolnij, no, ale ładowanie może.
Aż zwolnił, no. No. Ale to czyli alternator na sto procent ładuje.
Zobaczymy, nie? Trzy.
Na sto procent.
Ładuje, no bo masz przy
Jedziemy odstawić do blacza i zostawić go na... Zostawić go na odpalonym silniku z jakieś pół godziny, żeby się ten akumulator podładował. Także nic z poszukiwań, no trudno się mówi. Dojechaliśmy na tą miejscówkę, na której chłopaki mają bazę. I oni tu będą spali, a ja zaraz zmykam na Kielczyznę. A Fiacik se pyrka i może się ten akumulator naładuje. Dowiem się, czy, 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 czy to zdał egzamin, czy nie. Aj, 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 będą tutaj tańcy, hulańcy swawole.
Słuchawki mam dla ciebie. No.
Mm, mm, mm.
Naprawiłem ci
Zostawiłem tam chopów, podjechałem tylko, żeby się spotkać, bo dawno żeśmy się nie widzieli i mieliśmy pokopać też, ale raz pogoda, a dwa widzieliście, czym się zajęliśmy. Ja teraz grzeję wodę i powiem wam, że jestem fest zadowolony z tego okienka. Już się nie mogę doczekać, aż będę mógł przetestować to okienko. A co to, to takie, takie się skleiło. Już się nie mogę doczekać, aż będę mógł przetestować to okienko, czy jak będzie wyciągało to, gorą-, to gorące powietrze w momencie, w którym będzie sezon, nie? Trzy dni ma teraz lać. Raczej ten jeden dzień już minął, więc jeszcze dwa dni będzie lało. I prawdopodobnie będę zwijał się na Pomorze, ale to już będzie w kolejnym filmie. Jeżeli chodzi o ten film, to wszystko. Jak się podobało, możecie zostawić pierdółki, jak się nie podobało, to nie zostawiajcie, to nie wiem, po co to oglądacie. I tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć!